Hello world, I'm Bandana. Nice to meet you. Got some questions I'm wondering.
Siemano, jestem Mateusz, witajcie w drugim odcinku definitywnej edycji, która jest cały czas poprawiana. Dawno nie grałem w sumie od ostatniego odcinka, tam już minęło troszeczkę dużo czasu. Jakieś aktualizacje weszły, wiem, że poprawili deszcz, czy na pewno to nie wiem, nie sprawdzałem nic jeszcze, odpaliłem grę i lecimy. Z tego co kojarzę, po ostatniej misji to nieciekawe spadki FPS-ów, dobra. Mogą strzelać przez drzwi otwarte do hotelu, zabili mnie. I to tyle, co w sumie chciałem powiedzieć. Dobra. No to tako. Aha, mapa nie działa pod M, no to dobrze wiedzieć. No to co, lecimy do naszego adwokata chyba. Tak żadnych misji na razie nie mamy ciekawszych. Ciekawe, czy policja się przypierdzieli. No oczywiście, że tak. Spoko. No. Kurwa, no nie! Ale ich nasrało tutaj, ja pierdzielę. Dobra, generalnie nic straconego, bo nic nie miałem. Kizel czy szpadkę, dobra, świetnie. To trochę mi się nie podobało, no nie, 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 <laughs> ja pierdzielę. To jest porażka, co tu się w ogóle dzieje w tej grze teraz, naprawdę. Nie, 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 dobra. Ja mam wrażenie, że ta gra zrobiła się trudniejsza. Naprawdę. <laughs>
Ah, oh, for God's sake, it's you. Oh, jeez, I'm gonna need new pants.
No i Ken się zesrał. Bardzo dobrze.
Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down here soon. Now, where is the goddamn money?
Relax, relax. We're not at that part yet.
Oh, I thought that you were taking care of this. I really did. And now those Guidos say we gotta do them a favor.
You mean I gotta do him a favor?
Oh, of course that's what I mean. Do I look like I can intimidate a jury? I couldn't intimidate a child, and believe me, I've tried. Now look, it's either that or Forelli's cousin Giorgio gets 5 years for fraud. You gotta take these guys out.
I understand. Help the jury change their minds. Don't worry about it.
No, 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 no! I tried that. The jury case didn't go so well. So make them change their minds.
Dumb Florida moron.
Dobra. Bierzemy sobie młotek. Zabieramy... Nie, weźmiemy sobie skuter. Pojedziemy sobie skuterkiem. Ławników. No kasę sobie zbiorę, zawsze się przyda.
You gotta get a better job.
Dobra, dobra, ale ten motor jest jakiś, nie wiem, jakby ślizgał się po prostu. Elo, czy ja cię mogę uderzyć? Mogę cię uderzyć. Ale ty teraz wyrypiesz się do auta, co nie? Tak. No. I kolejne dwa młotki. Dobra, dawajcie już to. Okej. To w ogóle śmieszne, że ten ziomek zamiast odjechać, uciekać, czy generalnie zrobić cokolwiek, no bo w końcu mu niszczy samochód, no to on to ma powiedzmy w dupie i sobie siedzi, także bardzo fajnie.
Remember, is a dirty word.
Tak. Winny to wstrętne słowo, nie bądźcie sześćdziesiątkami, pamiętajcie. Kolejny admiral. No nie sądziłem, że to mi ma taką moc, żeby... Co tu się w tej grze dzieje? Jak auto jedzie, możemy je pchać. Ale jak stoi, to już nie. Okej. Co tam się... Oj. Nie było tematu. Albo coś ze mną jest nie tak, ale odnoszę wrażenie, że te samochody, w ogóle pojazdy w Vice City prowadzą się o wiele gorzej
I can't believe this is happening. Remember, guilty is a dirty word.
niż w tej pierwszej wersji, w tej oryginalnej, powiedzmy w ten sposób. W poślizg strasznie spadają. Wpadają. Spadają. Dobra, 4 stówki za zadanie. No to łatwa misja, piękna, przyjemna. To cóż zrobić, no lecieć na następną. Niby przeskoczone, nie, no dobra, stówka i jeszcze 35 za szalony wyczyn. Kurde, żeś nie umierać. W takim razie. Te auta zachowują się po prostu jak takie pudełko kartonowe po prostu. Naprawdę. Telefon, dobra. To tym razem.
Hey, Tommy, it's Sonny. How's the suntan?
A, nie, no tak.
I ain't got no suntan.
Well, you ain't got my money either, so I'm wondering to myself, what are you doing?
<laughs>
So tell me, Tommy, what are you doing?
I'm looking for the money, Sonny.
I'm looking for the money, Sonny.
Don't worry.
I am worrying, Tommy. That's my style, because I seem to have this problem in my life with unreliable people. Don't be an unreliable person, Tommy, please. Do us both a favor. I'm looking forward to hearing from you.
Nara. Lecimy na misję.
Avery, goes without saying. Tommy, Tommy, any progress? No, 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 no. Tell me later, tell me later. Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party?
Not in person.
Howdy.
Avery here has a proposition.
<clears throat> Haven't we got other things on our mind?
I'm trying to keep the wolves from the door, so could you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor, okay?
Now just calm down, both of you. Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt nap.
Okay.
Ja wiem, że miałem się już nie czepiać
What can I do for you?
This delivery company's got its depot on some prime land.
odnośnie ich twarzy, ich wyglądu.
They won't sell.
Ale po prostu to jest straszne.
They're hanging on like a big old prairie rat. So we gotta go in there and smoke that vermin out.
On chyba wygląda najgorzej spośród wszystkich bohaterów, postaci w Vice City, naprawdę.
Head on down there and stir up a hornet's nest. The security will have their hands full, and then you can sneak in and plum out of business.
And you could drop by Raphael's for a change of clothes.
On wygląda cholernie strasznie, naprawdę.
You might be there a while, but yeah, go for it.
Should be a riot.
If the balls drop like they should, stop by my office sometime.
Dobra, czyli po tej misji zaczynamy
These pricks anyway.
powiedzmy kolejny wątek.
Lawyer pricks, rug-wearing pricks, surrounded by pricks.
Dobra. Lecimy. Ale pytanie w ogóle, czy ja muszę te ciuchy w sumie zmieniać? No bo z tego, co mi nawigacja pokazuje, to ja chyba mogę od razu pojechać tam. Dobra, mniejsza. Jedziemy, spróbujemy. Spróbujemy od razu pojechać do celu. Może faktycznie okazać się, że nie będę musiał przebierać się za robotnika. Ale wiem, że trzeba było ogółem. Dobra, jak tam? 4 robotników, czyli nie muszę. No to bardzo fajnie. Że oni będą mnie teraz napierdzielać. Za to dobra. Już myślałem, że coś się zepsuło. Ja mam... No właśnie. Chciałem powiedzieć, że przydałaby mi się broń. Ale dobrze, więc muszę na przykład sobie zabić kolegę ochroniarza tu. Tak, jak nie... Znaczy, podniosłem tą broń, czemu jej nie podniosłem? No. Kwestia jest taka, że ja bym nie chciał was zabijać. Myślałem, że usunęli tą obramówkę. Nie wiem, dlaczego nadal jest. Dziwne. Dobra, mniejsza. Tych się pozbędziemy? Dobra, myślałem, że ten nie wybuchnie. I ten wybuchnie też, dobra. Gra, czyli misja zaliczona. Gra. Porada prawna, odblokowano osiągnięcie. Świetnie. Dobra. Możemy to robić misję u Averego. No to od razu polecimy, tylko tak myślę, czy nie zahaczyć. No, zahaczymy sobie jeszcze o ammunition.
Tylko ja sobie na mapie ogarnę. Kurwa, dlaczego nie mam przycisku M jak mapa? I to boli, naprawdę, boli to bardzo. Ammunition jest gdzieś jeszcze? Nie, w galerii handlowej, to nie, do galerii nie będziemy jechali. Dobra. Ja sobie skoczę do Ammunition i widzimy się u Abriego. Abriego? Averego? Averego, nie Abriego. No, u Averego. Tajne argumenty. Trochę zajęło rozczytanie tej nazwy, ale myślę, że raczej dobrze.
Come in and park yourself on the hide, son. Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth. And by golly, he never did. Would you like a drop of the old Kentucky?
No thanks.
A clean thinker. I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing.
Nie no, słuchajcie, no to jest trochę przesada, no bo jak ktoś proponuje alkohol, darmowy alkohol, no to się nie odmawia, no.
It's about dirt and the will to claim that dirt. You with me, son?
Oh, yeah.
Głupotą jest odmówić, tak?
Well, I need some tenacious bastard to let go of some dirt.
No nie oszukujmy się.
And you look to me like the kind of guy to persuade him.
Persuasion's my forte.
Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course. They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers. Go beat 8 tons of crap out of him. Here now, I got you a membership. And boy, you're gonna need more appropriate clothing.
Praktycznie każda misja
This guy's my new friend. I never had a friend with a wig before.
w Vice City wymusza na nas zmianę ubrania. Ja dopiero teraz to w sumie zauważyłem. Tutaj mordeczki coś nie tak ze światłami mieliście, to jak coś to tam gdzieś bezpiecznik chyba przepalony, czy tam coś w tym stylu. W ogóle... Wow, ty, no nie, no brawo. Powiem wam, że takiego wyniku to nie jeden skoczek mógłby pozazdrościć. Czy w wyniku takiego lotu. Dobra. Ja naprawdę mam wrażenie, że nienaturalnie wysoko latają. Chociaż wygląda to całkiem śmiesznie, ale to w prawdziwym życiu raczej tak by się nie stało.
Is this me?
Nice ass, baby.
<laughs> Nieźle. No to mi. Pięknie. Motor jest tutaj, dobra. Ja tylko mam nadzieję, że jak wyjdziemy z... Co tu się... <laughs> Co jest? W ogóle co ta taksówka taka wysoka jest? Nie, czekajcie. Czy tu się coś z nią zrąbało? Czy ona jest tak podwyższona? Czy tu wszystkie auta są tak podwyższone? Czekajcie, coś mi tu... Ja... Ono w ogóle <laughs> lewituje, ty, patrzcie na to! Ja pierdzielę. One chyba wszystkie w ogóle lewitują. Czekajcie, muszę się przyjrzeć, bo...
Nie no, bez kitu, one... Te auta to wszystkie lewitują. I one jakby zjeżdżają z... Co? <laughs> Co tu się dzieje w tej grze? Ja pierdzielę. A ciekawe, czy tak samo będzie, jak ja to przyjadę. Zabieraj to auto. I ono nadal lewituje.
So now you're gonna start frickin' knocking down girls.
Ono cały czas lewituje. Tutaj jest coś nie tak z tą drogą zrobione, bez kitu. Patrzcie na to, jedziemy normalnie. Tu jest minimalnie górka. I te koła zostają w powietrzu. Ja pierdzielę, to jest hit po prostu. I tu z tej górki zjeżdżamy. Ty też to będzie widać? Tak, faktycznie. I nawet powiem wam, że czuć opór, że jakby nie jedziemy prosto. Znaczy, może się odsunąć? Dziękuję bardzo. Czuć, że nie jedziemy prosto, tylko że pod coś delikatnie podjeżdżamy. Nie, no to jest hit. Dobra. Powiem wam, że będzie ciężko zrobić jakiś odcinek. Dlatego nie zostawia się na luzie i bezręcznego. Ciężko będzie zrobić odcinek bez jakiegoś chyba błędu. Chyba że zanim skończę całą serię, to naprawię już całą grę, ale w to wątpię. Oj, w to wątpię. Dobra, no to co? Mam do stracenia bronię. Ale młotek zostawili. Mam nadzieję, że... O! No to kij golfowy, to nie myślałem, że katana. No, jako tako te wnętrza wyglądają, chociaż wyglądają z daleka, bo z bliska to średnio. Pilnujcie mi tych broni, panowie, bo ja po nie wrócę. Także, żeby nie było. Lecimy. No to jest żyćko, ale mamy pełne, także nie bierzemy. To powinien być premia za szalony wyczyn, halo. Czy ja mogę tu podejść, czy oni będą już mnie napierdalać? Mogę podejść.
Who is this guy?
A jednak nie mogę.
Boys, deal with him. Get him! To that psycho!
Ten ziomeczek się chyba zbagował z tego, co widzę. O, jednak nie.
Me, me, me. Hello?
Ta misja jest łatwiejsza, niż ją zapamiętałem. Wypadł. Kurwa. Nie no, naprawdę. Ta misja jest o wiele łatwiejsza, niż ją zapamiętałem. Okej. Nie mam nic przeciwko. Wracam, zabieram swoje zabawki i nara, nie mam mnie tutaj. No co tam, panowie, pilnowaliście mi?
Pilnowaliście broni? Bardzo dobrze, podziękował. Zabieram swoje zabawki. I więcej mnie nie zobaczycie. Nara.
It's amateur time.
Dobra, czyste ubrania, ok, nie chciałem tego robić. Tamto auto zniknęło, zostało to auto lewitujące.
Hey, Teddy, get over here.
Także zabieramy je. Ciekawe, czy gdzieś jeszcze w grze takie rzeczy się dzieją.
I need to help you out with
Ale mniejsza, no nie będziemy poszukiwać teraz błędów, tylko robimy fabułę, nie? Tak myślę, że zrobimy sobie jeszcze jedną misję u Averego, a Corteza zostawimy sobie na następny odcinek. O. Tak chyba może być ok.
Always good to me.
Dobrze, fajnie. Lampa zniknęła, dobrze. Tak ma być. Rzeczywistość tak wygląda właśnie, moi drodzy.
Would have been a fine American.
No wyjdź z tego <laughs> auta, człowieku. Dobra, czy to będzie ta misja? To jest ta misja. Dobra, pamiętam, że grałem pierwszy raz. Historię pierwszego razu mojego GTA to jest hit po prostu.
Now look here, son. I got a problem and I reckon you could help me with it.
Grałem pierwszy raz, zrobiłem wszystkie misje do tej.
No, I was thinking more of your demolition skill.
Dosłownie do tej.
Now this here, this is the developer as planned, and this is the property that we're looking at.
Za cholerę nie mogłem ogarnąć tego helikoptera. A to tylko dlatego, teraz żebym się nie walnął przypadkiem, że nie umiałem
You're trying to say this new office block is kind of in the way.
It catch on quick.
tym samolocikiem wystartować. Nie wiedziałem, jak to się robi i tak samo w San Andreas z misją z Lowriderami.
Now I'm gonna head out of town for a while, and if that office development were to face sudden and insurmountable structural problems, then I...
Nie wiedziałem, że to chodzi o klawiaturę numeryczną, a nie o strzałki.
As a civil-minded individual, you feel obliged to step in and save the rejuvenation of an important area of the city.
I tyle, co ja się naklnąłem za dzieciaka, czy nadenerwowałem, to po prostu hit. Ale mniejsza. Mam nadzieję, że teraz pójdzie gładko, w miarę i za pierwszym razem.
Where can I get more guys like you?
Miejmy taką nadzieję. Wiem, że tam chyba coś około 8 minut. O, dostanę 50 dolców. Stój! Stój! No. Ty kogo ty bijesz, człowieku?
Lucky you.
I kolejne 50. Zabiłeś go. I odszedł sobie jak gdyby nigdy nic. Okej. Dobra. Nie... GTA w końcu. Dobra, top fun. Taka z tego zabawa, że ja pierdzielę, ale dobra. Mhm. Kolejność dowolna, dobra, to wiemy, tylko teraz tak o. Strzałką? Nie, no nie gadajcie. Ale jak ja mam się tu obrócić w ogóle? Nie no, czekajcie, bo ja w ogóle muszę sobie ogarnąć to sterowanie. Jak ja mam obniżyć? Aha, lewym przyciskiem idzie do góry, a prawym idzie w dół, tak? A jak chcę jakoś...
Nie no, czekajcie. Tu naprawdę nie ma nic numerycznego, ani nie wiem, jakoś... Przecież to nie będzie w ogóle do zrobienia. Zlecieć w dół. No dobra, ale... Przecież ja tych bomb nawet nie jestem w stanie podnieść. No dobra, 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 okej, to wiem, ale... Ja naprawdę nie jestem w stanie... Nie, no dobra, hit, zaczęliśmy tę misję. Okej. Upuść bombę to jest Q. Wiecie co, ja chyba sobie zacznę w ogóle od samej góry, bo czuję, że to będzie... Nie no. Kto wymyślił, żeby to zrobić na myszkę? Lecenie w górę i w dół, to jest... To nie będzie takie łatwe. Oj kurwa, nie będzie.
What the
Nie wiem. Nie wiem, nie pytaj.
Construction business.
Generalnie wszystko będzie dobrze, tylko żeby oni mnie... Znaczy, mam nadzieję, że będzie dobrze. Byleby oni po prostu mnie za bardzo nie...
I gotta lay off the pills. I'm seeing shit.
O, to już się strzelają, no tak. Dobra. Tego przydałoby się tutaj zabić. Dobra, jak już jesteśmy tutaj, no to już sobie odhaczę ten cel.
You want me to drill you?
Tylko że ja teraz... Dobra, udało się. Ciężko w ogóle jest tą bombę zrzucić, bo trzeba podnieść rękę z myszki. A jak podnoszę, to w sumie też przy okazji kamery nie widziałem, gdzie jestem. Także tutaj też jest fajnie. No już widzę, że będzie po prostu świetna zabawa. I kolejny pan z bronią, którego już na szczęście nie ma. No tamte młotki ich kuźwa to tam wiecie, pół biedy, nie? Nie jest aż taki duży problem. Nie wiem ile czasu było. Jak było 8 minut, a mi to zajęło 2 minuty, no to bardzo słabo. Ale mam nadzieję, że było 7 i zajęło mi to minutę, więc bardzo fajnie. Dobra, tutaj trzeba zabrać te bomby. Dobra, udało się. Nie jest, powiem wam, tak źle, ale te sterowanie jest tragiczne. Jest o wiele gorsze niż było wcześniej. Podlecimy sobie chyba do tego bliżej tutaj. Jakoś chaotycznie to robię, ale powiem wam, że w ogóle ta kamera się sama obraca, jak za wysoko podlecę. Nie wiem, to jest dla mnie po prostu... Dobra, poszła druga. Możliwe, że nie jest najgorzej. Ale nie podoba mi się i tak naprawdę to sterowanie. To jest jedna wielka porażka. Nie pamiętam, jak wyglądało w pierwowzorze, ale teraz jest źle. Jest cholernie źle. Ale dobra. Lecimy z tym. Bierzemy trzecią. No weź. Dobra, udało się. Tylko że teraz tak, zostało nam pierwsze piętro, drugie obskoczyliśmy i zostaje nam jeszcze trzecie. Czyli mamy pierwsze i trzecie, więc spróbuję sobie teraz podlecieć na te trzecie, żeby mieć to z głowy, powiedzmy, ten najdalej oddalony punkt.
Kurde, nawet trzymam ten lewy przycisk myszy, powiem wam szczerze, i on tak opornie to działa, żeby on podleciał do góry. Ja rozumiem, że to jest samolot zabawka, ale latanie po schodach...
Some pissant messing around, I'll bust your wise-ass toy.
Ten też ma broń. Kurde. No nie, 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 nie. Chodź na śmigło, na śmigło, no przecież... Czemu to go nie zabiło? Dobra, dobra, dobra. Nie jest tak źle. W miarę na biało dopiero zaczyna się dymić. Więc jest ok. Gdzie ten cel jest? Tam gdzieś chyba. Dobra, tutaj nie było trudno. Kurde, do tyłu. Ja pierdzielę, to jest porażka. To jest naprawdę... Ja nie mogę się obrócić. Ja nie mogę się obrócić w żadną stronę. Nie. Kuźwa.
Crush, kill, demolish.
Jak rzuć bombę? No przecież ją rzuciłem, nacisnąłem. O co chodzi? O co chodzi w tej grze, w tej misji? To jest... Dobra, chciałem w tą drugą stronę spaść, ale widzę, że nie było mi to dane. Byłoby to szybciej. Mam wrażenie, że chyba wszystkich zabiłem. Tych budowlańców i strażników. Czy tam ochroniarzy. No przynajmniej zabijam wszystkich, także jest ok. Mamy ostatnią bombę. Na pierwsze piętro zostały nam 3 minuty. Nie jest naprawdę źle. Z czasem stoimy dobrze. Aczkolwiek boję się, że będę miał sytuację jak przed chwilą. Utknę przy ścianie i zniszczę samolot. Naprawdę boję się tego. Zabieramy ostatnią bombę i najgorzej właśnie jest obrócenie się, powiem wam szczerze. Bo on, ja rozumiem, że się w miejscu nie obraca, bo generalnie rzadko, mało który pojazd obraca się w miejscu, tak? Ale tutaj jest o tyle ciężko, że on musi jakby odlecieć naprawdę fest i w górę się wznieść, żeby móc się w ogóle obrócić. I to jest trudne, ale dobra. Nie, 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 nie. Dobra. Full focus. Full focus, to jest z tej strony, chyba tak. Dobra, kamera jakby mi wróciła do środka, ok. I siada? Do góry, do góry. Dobra. O, fajnie, cutscenka 15 FPS. Super. Dobra, mamy z głowy najtrudniejszą misję jak na pierwszą część, powiedzmy, tej gry. Jest ok. Poszło dobrze, naprawdę. Chociaż tylko tysiak za tą misję to jest po prostu porażka. Ale dobra. Mamy deszcz, czyli przy okazji możemy się przekonać, że to naprawili. I jest ok.
Wygląda to na pewno lepiej. W ogóle niebo fajne nawet. Znaczy fajne, takie... Śmiesznie to wygląda, że chmury są tak porozdzielane, poszarpane. Ale całokształt nie jest wcale aż taki zły. No. Dobra. Daruję sobie kolejne misje na dzisiaj. Jedziemy zapisać i widzimy się w następnym odcinku z GTA Vice City. No, jeszcze mi przy okazji kamera sfiksowała. Okej, mniejsza. No to co? Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym. Trzymajcie się, siemano!